Przed nami dosłownie cudowny poranek, cudowne chwile. I dam nam jeszcze chwilę. I dlaczego mówię cudowny? <laughs> Bo cuda są dostępne dla nas w każdym momencie, o każdej porze i są naturalnym wyrazem miłości Boga i Wszechświata. I nasze logiczne myślenie, nasze uwarunkowane postrzeganie tego, że musi się dziać tak, że coś jest niemożliwe, że tylko w ten sposób może coś się udać, ogranicza nas. A ja chcę dzisiaj zaprosić Cię i pokazać Ci tą kobiecą stronę mocy, tą, ten kobiecy wymiar energii i możliwości, bo cuda są możliwe i są naturalnym wyrazem miłości, jak mówi o tym Kurs Cudów. I ja mam przekonanie po tym, co piszecie no tutaj na Messengerze i w mailach do mnie, że chyba każdy z nas, a ja na pewno, potrzebujemy na ten okres, w tych dniach cudu, poprosić o niego i pozwolić go sobie otrzymać. Mam rację? I czym jest tak naprawdę cud? Cud możemy rozumieć jako zmianę perspektywy. Gdy w tej sferze naszego życia, w której doświadczaliśmy lęku, strachu, wstydu, zaczynamy odczuwać miłość i przestajemy się bać. To jest taki wyraz cudu i także takie naturalne, spontaniczne błogosławieństwo. I pamiętajmy, pamiętaj, że cuda są dla Ciebie dostępne i wystarczy o nie poprosić i się na nie otworzyć. I to jest taki naturalny przejaw miłości wszechświata do nas. I Kurs Cudów także mówi, że cuda są tak naturalne i gdy, co, gdy one się nie wydarzają, to znaczy, że coś poszło nie tak. I mam nadzieję, że to też pomoże nam otworzyć naszą mentalność, nasze postrzeganie na to, co nieograniczone, na to, co może wydarzyć się w każdym momencie. Ja pamiętam, że miałam takie sytuacje, że bardzo potrzebowałam nagłego przepływu gotówki i poprosiłam o cud i on się wydarzył. I w ostatniej, ostatniej chwili wręcz naprawdę wspaniała kwota, kilka tysięcy wtedy funtów wpłynęło na moje konto i cuda także pomagają nam pogłębić naszą wiarę. Więc to tytułem wstępu. Proszę, aby uniknąć tutaj błędów technicznych, potwierdźcie mi, czy słychać mnie dobrze i czy słychać dobrze muzykę w tle. Czy słychać dobrze muzykę w tle? Dajcie proszę znać. Dzięki, Kasiu. Super. Aha, muzykę nie, pisze Dominika. To sekundkę. Zaraz. Dobrze. Mm. Okej, delikatnie. Dziękuję Maju, dziękuję Ewa. Koni pisze, że powiadomienia włączają się po pięciu minutach. Pamiętajcie, żeby e, śledzić stronę i pozwolić Facebookowi powiadomić Was o spotkaniach. Czy teraz już słychać muzykę? Już lepiej. Dobrze. Okej, to ja podgłoszę jeszcze troszeczkę. Dziękuję za Wasz feedback. Dobrze, kochani. To pozwólmy sobie na to cudowne połączenie, na to, żeby zacząć nasz dzień w połączeniu z sercem, z tym wewnętrznym prowadzeniem, które wie, co dla nas najlepsze, do którego zawsze możemy się zwrócić um, i także osadzić. Więc dajmy sobie teraz przestrzeń, rozpoczynamy naszą trzystopniową praktykę. Zatem zajmij dla Ciebie swobodną, bezpieczną przestrzeń. Jeśli słuchasz mnie leżąc, to znajdź komfortową pozycję.
I zacznij zamykać oczy, jednocześnie swobodnie oddychając. I pozwól sobie, żeby każdy oddech pogłębiał Twoją obecność, Twój relaks, Twoje połączenie ze sobą. Z każdym wdechem wdychasz energię życia i miłości. Z każdym wydechem wydychasz to, co ciężkie i to, co już Ci nie służy. Pozwól sobie w tym momencie poczuć, jak bardzo jesteś kochana, jak bardzo jesteś wspierana i jak bardzo jesteś zasilana przez Boga i przez Wszechświat. Pomyśl teraz o tej kwestii, którą chcesz przetransformować w Twoim życiu, której chcesz doświadczyć uzdrowienia, większej swobody, lekkości, uwolnienia. Połącz się z nią i zaproś do swojego ciała uczucie wdzięczności. Tą piękną, obfitą, dostatnią energię wdzięczności, energię uznania, energię błogosławieństwa. Ja tu i teraz proszę o cud w tej dziedzinie mojego życia. Proszę o przyspieszenie wszystkiego, co pomoże mi przetransformować, uzdrowić, uświadomić sobie poziom rozwiązania I ten stan, w którym w tej sferze życia jestem w pełni szczęśliwa, zadowolona i połączona. Ja tu i teraz czuję taką wdzięczność, że ta kwestia w moim życiu już w tym momencie się transformuje. Jestem gotowa i otwarta na cudowne uzdrowienie, na wspaniałą przemianę, na uwolnienie tego starego wzorca, w którym do tej pory wibrowałam w strachu. Tak, otwieram się i pozwalam sobie doświadczyć cudu właśnie w tej kwestii. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję za to, że doświadczam uzdrowienia i uwolnienia tego problemu w moim życiu. Dziękuję za przychylne okoliczności, za to, że myśli, które do tej pory tak mi ciążyły, z którymi było mi tak źle, ustąpiły miejsca myślom opartym na prawdzie, na miłości, na jedności. Czuję tyle błogosławieństwa i wdzięczności teraz, gdy doświadczam cudu w tym wymiarze mojego życia. Uwalniam się od potrzeby sabotowania, blokowania czy hamowania mojego wzrostu, hamowania tej manifestacji, którą pragnę. Czuję taką wdzięczność, że ta kwestia jest już powierzona Bogu, wyższej sile.
Bo w tym momencie ze spokojnym sercem powierzam te osoby i te kwestie w ręce Boga, w najbardziej bezpieczne i odpowiednie miejsce. Od razu czuję się lżej. Niczego nie muszę kontrolować, niczego nie muszę się obawiać. Pozwalam sobie doświadczyć cudu w tej konkretnej sytuacji. Następnie, pracując nadal z tą konkretną sytuacją, zauważ, jakie emocje, napięcia, a przede wszystkim przekonania odżywiałaś do tej pory w swoim umyśle. Jeśli do tej pory wibrowałaś w strachu, wstydzie, gniewie wokół tej sytuacji, to w tym momencie przebacz sobie i zaprowadź pokój przede wszystkim w Twoim wnętrzu. Uwalniam się od potrzeby obwiniania się, frustrowania i chowania urazy. Wybaczam sobie, że do tej pory nie umiałam inaczej. I teraz świadomie i chętnie puszczam to. Wiem, że mogę inaczej. I w tym momencie wybieram konfrontować tę sytuację z lekkim sercem, ze spokojem.
I wyobraź sobie, że to wszystko, co już Ci nie służy, te stare myśli, formy reakcji, pakujesz do dużej, podróżnej walizki. Tą starą formę reagowania, czucia, myślenia. Spakuj te wszystkie myśli i ciężary do walizki. Zamknij ją teraz i zostaw ją za sobą. Tam, dokąd idziesz, nie będzie ci to już potrzebne. Uwalniasz się od tego bagażu, od tego ciężaru, bo od teraz wybierasz inaczej i pozwalasz sobie mieć dostęp do wyższej świadomości, do innej formy rozumienia tej sytuacji. I robisz teraz krok naprzód, krok razem i w połączeniu z Twoją duszą. Mocą intencji zaproś teraz swoją duszę do tego doświadczenia. I kładąc rękę na sercu, powtórz wewnętrznie trzykrotnie słowo kocham, kocham, kocham. Ono tak pięknie otwiera i rozgrzewa nasze serce. Poczuj swoje piękne serce. Masz takie dobre, wielkie i kochające serce. Jesteś takim wartościowym człowiekiem, takim szlachetnym, takim kochającym. Jakie to w tobie piękne. I w tym momencie kolektywnie doceniamy Cię, kochamy Cię Uwielbiamy Cię. Dziękujemy, że jesteś sobą, dokładnie taka, taki, jakim jesteś. I jesteśmy tutaj, żeby wesprzeć Twój rozwój, Twój przełom, Twoje przebudzenie. I zapytaj teraz swojego wnętrza, Twojego wewnętrznego prowadzenia, bezpośrednio Twojej duszy. Moja duszo, co w tej sytuacji powinnam uzdrowić? Jakie przekonanie przetransformować, aby pozwolić na cud? W co wierzę, co już mi nie służy i powinnam to przetransformować? Pokaż mi tę myśl, to przekonanie, tę kwestię, którą mogę już oczyścić i uwolnić. Pokaż mi to, gdzie moja ziemska osobowość wciąż wierzy w ograniczenie, ale Ty, moja duszo, znasz prawdę. I teraz w połączeniu z Tobą pokaż mi, proszę, na co powinnam teraz zwrócić uwagę, aby otrzymać rozwiązanie.
Pokaż mi, co jest po drugiej stronie tego przekonania. Jaka nowa, prawdziwa wersja mnie. Mnie w całej okazałości, w pełni mojej glorii, w pełni połączenia z Tobą. Co staje się dla mnie możliwe i dostępne. Ja tu i teraz otwieram się na cuda, błogosławieństwa i wszelkie wsparcie od Wszechświata w postaci pomocnych ludzi, nieoczekiwanych wpłat, zasilenia finansowego, duchowego oraz wszelkiej potrzebnej inspiracji. Tak zaczynam mój dzień i pozwalam sobie podążać za Twoim prowadzeniem. I tak właśnie jest. Weź teraz spokojny wdech i spokojny wydech. Wszystko jest dobrze. Jesteśmy gotowi, żeby cudownie zacząć dzień. Cudownie. <laughs> Dziękuję za Twoją obecność. Podziel się w komentarzu, jak skorzystaliście, skorzystałaś właśnie z tego doświadczenia dzisiaj, z tego poranka. Ja życzę Ci pełnego radości dnia. Stań z otwartym sercem i pogodą ducha do dzisiejszych obowiązków. Zrób to, co masz zrobić. Zadzwoń do tej osoby, do której masz zadzwonić. Stań do swojej zmiany. Jeśli potrzeba, daj sobie wsparcie mentoringowe, coachingowe, zamów potrzebne sesje terapeutyczne, zamów potrzebne książki, stawiaj się bo od tego zaczyna się wszelka przemiana. Gdy my z gotowością stajemy i z odwagą mówiąc, ja chcę to przetransformować i ja jestem na to gotowa i zrobię to, co jest ode mnie wymagane, o co duch mnie prosi. Ok? Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Um, pięknego dnia. Do zobaczenia. Cześć.